Cześć, witam wszystkich. Kto trafił na ten kanał, widocznie był utargany wątpliwościami, tak jak ja, przed zakupem tejże piły. Przyjrzałem kilkanaście filmów. Zdecydowałem się zakupić taką piłę do celów amatorskich, prywatnych. Tworzę takie cuda. Wianki na kiju dla siebie. Kawałek ogrodzenia, które zostało niedokończone w czasie budowy. No i do rzeczy. Postanowiłem zakupić piłę Evolution. Prędkość maksymalna obrotowa 5200. Założyłem do piły ukośnicy. Jakby tego nie zwał. Strasznie cebulastej, ale działa, takiej, która działa. Wspaniale na tarczy korundowej. Jest to jakiś tam Bestcraft, to nie żadna reklama, to po prostu opis. Prędkość obrotowa 3800, szlifierka ukosowa, maksymalna wielkość tarczy 355, 2900 W. Tnie, piłuje, działa. Na tarczy korundowej już mi dojadło. Iskry, brud, syf. Tak to wygląda na dzień dzisiejszy. Kupiłem tarczę Evolution. Wspaniałe, cudowne urządzenie do piłowania stali, tak jak deklaruje producent. I cóż, dzisiaj mamy 14 listopada, a w dniu 13 dokonałem zakupu od miejscowego sprzedawcy. Wszystko ok, założony, szczęśliwy. Przystąpiłem do piłowania. Cudownie, wspaniałe urządzenie, genialne wręcz. Żeby tak pokazać, jak to piłuje. Tutaj jest przykład cięcia tej piły. Może to odda, może nie odda. Może wyostrzy. Będziemy liczyć na to, że wyostrzy. Dla porównania, tu jest obok kawałek piłowany na zwykłej tarczy korundowej, czarnej. Taka zapływka. Kupa brudu, kupa syfu. Wyostrzy na tym szkaradztwie. Pięknie. No, dokonałem od dnia wczorajszego, jak przyjechałem, godzinę 12 gdzieś była, dosłownie 10 cięć pod kątem 30 stopni profili 60 na 40 mm o grubości ścianki 2. 2.
Ostatnie cięcie, już kontrolne, dokonałem na profilu 20 na 20, ścianka H1,5. Tak wygląda piłowanie. Ostatnie piłowanie z tej piły. Nie wiem, pokażę, nie pokażę, wyostrzy. To było ostatnie piłowanie. Tak to wygląda. Nie wiem, co się stało. Zęby w pile, zaraz się wyjmę. Wyglądają całkiem interesująco, czyli ciekawie. Nic strasznego. Myślałem, że zęby się posypały. Myślałem, że coś zrobiłem źle. Przekaz piły, inne takie rzeczy. Nie, niestety nie. Zęby są wszystkie. Zęby wyglądają. Teraz trzeba ostrzyć na palec. Tak wyglądają zęby. Na palec ostrzymy. O. Wszystkie wyglądają idealnie. Obrócę. Obrócę. Tak to wygląda. Kolejne miejsce. Teraz zginie ostrzenie. Ja pokazuję, że przykręcam tą piłę, żeby nie było, że pokazuję to samo miejsce. Proszę. To są zęby, które wcale nie wyglądają tak fatalnie. Ten jest jakiś taki trochę dziwny. O, wyostrzy. Może to brud jakiś jest. Nie. Nie, on wygląda normalnie. O, ostrzymy. Normalnie tylko na skórek mu się chyba tu zaczepił. O, tak to wygląda. O. Kolejny ząb. Nie to, żeby one jakieś były fatalne. Tylko zmierzając do brzegu w tej całej opowieści, o co mi chodzi? Chodzi mi o to, że wydaję z 340 zł na kawałek czegoś, co powinno działać.
A po dokonaniu 10 cięć, dokładnie, precyzyjnie 10 cięć, pokazuję, co zostało przecięte. Zostały przecięte te X-y. Miałem gotowe, wyspawane elementy i trzeba było wspawać już przygotowane X-y. Było cięcie. Tu pierwsze, tu drugie, tu trzecie, tu czwarte, tam piąte, szóste, siódme, ósme, dziewiąte, dziesiąte i tych dwóch już nie dokończyłem, ostatnich. Nie wiem, co producent na to. Zgłosiłem dla sprzedawcy, że taka sytuacja miała miejsce. Poinformował mnie, że zostanie przysłany kurier i postanowiłem nagrać filmik, zanim mi zabierze to. Może być to jutro, a może być to pojutrze. No i cóż, ciekawe, co zrobi producent Evolution. Made in Japan. Na pewno ci, którzy tną w mniejszych lub większych ilościach, interesowali się tą piłą, myśleli o zakupie, tak jak ja. I może cały czas się wahają, a ten filmik może ich zniechęcić. Tutaj na tym zębie, co tu jest na tym zębie? Jest mój paluch, o tu. Jest brudek, ale on jest zaokrąglony. I trudno by było wydawać 400 zł. Za to można kupić, tu też brudek. 400 zł. Tarcz korundowych po 27 można kupić i tych lepszych po 50 parę makitowych. One siak tak piłują. Ale nie w tym rzecz. Chodzi o to, żeby ten spaw nie był, wróć nie spaw, tylko żas, nie był przygrzany, żeby nie było w środku zapływki, żeby mieć porządek w warsztacie i nie wychodzić z niego górnik z kopalni po całym dniu pracy. No tak to wygląda. Myślę, że powstanie kolejny filmik o dalszym przebiegu sprawy, sytuacji, czy się wyjaśniła, czy nie. A ja niestety zmuszony jestem przeprosić Czarną, zwykłą tarczę kordurową, korundową. Trudne słowo. <laughs> I działać dalej. Bo to wszystko planowałem przy użyciu tego wspaniałego wynalazku, jakoby japońskiej precyzji, napiłować jeszcze tutaj wypełnienie do tego z tych prętów 20 na 20. Miało być tak fajnie, tak szybko, a niestety smuteczek. A co najśmieszniejsze jest to, że dzisiaj jest 14, wczoraj był 13. To może ta trzynastka została przypisana do zakupu tej piły. Jeżeli ktoś wierzy w zabobony, to może się odnieść do tego. Pozdrawiam wszystkich. Myślę, że nagram jeszcze jeden filmik.